Panie Edwardzie, gratulacje za zdobycie po raz pierwszy w historii tego plebiscytu na, za sportowego działacza dwa tysiące dwudziestego roku. Cieszymy się bardzo, my jako uczestnicy, a pan jak to przyjął, panie Edwardzie?
Yy, powiem szczerze, że jestem zaskoczony, mile zaskoczony i bardzo dziękuję za to wyróżnienie. No, jest to szczególne dla mnie wyróżnienie, także bardzo sobie je cenię. A z kolei chciałbym Tobie, Jurku, podziękować za to, że ty pół wieku uczestniczysz w sporcie elbląskim, co dla nas jest wielkim zaszczytem i dużym honorem być twoim znajomym, twoim przyjacielem.
Ja się również cieszę, że zostałeś sportowym człowiekiem roku dwa tysiące dwudziestego, ale jeszcze bardziej się cieszę, kiedy twoi zawodnicy twojego klubu odnoszą sukcesy tak na arenie międzynarodowej, jak i krajowej.
Znaczy powiem tak, że sukcesy naszych kajakarzy elbląskich rzeczywiście są znakomite. Powiem, że miarą tych sukcesów to jest wspaniała atmosfera w klubie, świetny trener Wojtek Załuski, rodzice, którzy są na wszystkich imprezach kajakowych i grupa elbląska. Właśnie przed chwilą wróciłem z Mistrzostw Europy z Poznania. Grupa elbląska była dominującą na torze regatowym. Bębny, piszczałki, śpiewy. Naprawdę było, aż serce się radowało, patrząc na tą atmosferę. Myślę, że to zgranie, ta atmosfera, ta życzliwość ze strony najbliższych yy, tworzą ten sukces.
Dziś, na dzień dzisiejszy jest spora grupa zawodników, którzy reprezentują barwy Polski na różnych dystansach, w różnych kategoriach wiekowych i to bardzo cieszy, prawda?
Tak, rzeczywiście jest ta ciągłość pokoleniowa, że seniorzy kończący karierę sportową, wchodzi młodzież. Była tutaj między innymi Julia Kot, młodziczka, w tym roku juniorka, już kilkakrotna mistrzyni Polski. Także naprawdę miło jest patrzeć na te, patrzeć na te Ta ciągłość pokoleniową.
Przez ostatnich pięć lat, przy organizacji, gdzie jestem przy organizacji plebiscytu, te przez, przez te pięć lat bez przerwy słychać głośno o kajakarzach klubu sportowego Silwant i to cieszy, nie tylko cieszy, ale no przede wszystkim wzmacnia klub, no jak to się mówią, na dobrej drodze do, do kolejnych sukcesów, prawda?
Zgadza się. Powiem szczerze, że w firmie to różnie się dzieje. Są momenty tłuste i chude i w tych chudych momentach żona pyta, czy jeszcze ciebie stać na sponsorowanie klubu. Ja mówię, ja mogę nie mieć na inne rzeczy, ale moje zobowiązania, które są w wyniku, które podjąłem dla, dla tej młodzieży, która ciężką pracą dochodzi do sukcesów, nie pozwala mi wycofać się z, z moich obietnic.
I ja to mogę potwierdzić, gdybyś nie ty, to dzisiaj byłaby w, no, w kajakarstwie elbląskim biała plama na mapie. I to tego się nie da, nie, nie, no, o tym należy mówić.
To znaczy, dziękuję, dziękuję. Ja myślę, że troszkę w tym może, Jurek, sympatii twojej jest do mojej osoby, ale ja uważam, że ten sukces to jest wynikiem wielu, wielu osób, przede wszystkim rodzin, atmosfery, trenera, no i moja cegiełka też.
Jeśli mówimy o kajakarstwie i o zawodnikach, co na miarę takiej czystej wody wyrasta zawodniczka lub zawodnik. Kto to jest u ciebie taki?
Znaczy, powiem tak, trudno w tej chwili wymienić jednej osoby, nie chciałbym tego robić, wyróżniać. Jest cała grupa osób, która ma aspiracje medalowe do Mistrzostw Polski, do Mistrzostw Europy i po prostu wydaje mi się, że ta praca w przyszłości będzie owocowała medalami.
Z twojej strony są optymistyczne nastroje i mam nadzieję, że na kolejnej gali sportowej w przyszłym roku się również zobaczymy.
Taką mam również nadzieję i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.